Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Sunlight Tarot, Tarocistka Fortuna z tej strony. Dzisiaj, moi drodzy, zapraszam wszystkie koziorożce do wysłuchania horoskopu na miesiąc wrzesień, te zodiakalne oraz te z ascendentem właśnie w koziorożcu. Zapraszam serdecznie. Ja, aby nie przedłużać za bardzo, powtórzę tylko <clears throat> pierwszy kontakt do mnie, moi drodzy, jest poprzez e-mail, a później to już umowa między nami, jak my dalej działamy, czy robimy filmik z prywatnym czytaniem. Teraz na przykład dużo ludzi zamawia horoskop roczny. Ja właśnie na 2021 rok już zaczęłam przygotowywać horoskopy roczne już jakiś czas temu. Moi drodzy, co zapobiegliwsi już sobie zamawiają te horoskopy. Serdecznie zapraszam. Również jestem na Messengerze, na WhatsAppie, Skype'ie, przez telefon i też działamy. Moi drodzy, cennik usług nie jest drogo, jest dostępny na każdą kieszeń, moi drodzy, bo często się pytacie. Dobrze, zaczynamy. Karty już miałam też potasowane wcześniej. Karta wychodząca jest to Królowa Buław, przeszkody 7 mieczy, karta fundamentów kochankowie, przeszłość kapłanka, obecna sytuacja Sąd Boży, czyli odrodzenie inaczej, najbliższa przyszłość Królowa Mieczy, środowisko i otoczenie to jest szóstka monet, nadzieje i obawy diabeł. No i tu wybierzemy jeszcze wynik as kielichów w tym miesiącu. Bardzo ładnie, czyli miesiąc będzie dobry emocjonalnie, powinien być przynajmniej. Królowa Buław, moi drodzy. Jest to kobieta bardzo taka zaradna, dynamiczna. Tu osoby, które szukają do związku partnerki, mogą tutaj zapoznać kobietę. Ale także jest to osoba na stanowisku, która jest związana z Wami możliwe zawodowo, ale ona idzie jak po bandzie. To jest kobieta, która ma wiele kontaktów, jest ze swojego życia bardzo zadowolona, ale to jest osoba taka władna, która rządzi, która jest na stanowisku, tak jak mówię, może to być szefowa, może to być menadżerka, tak? Ktoś, kto jest nad nami. Ale oczywiście królowa buław również może być rywalką. Także tutaj to jest taka kobieta, która nie przebiera raczej właśnie w słowach i nie przebiera w ogóle w życiu. Ona jest taka dosadna. To jest taka trochę zołza. I z taką kobietą tu możecie mieć do czynienia w tym miesiącu. Przeszkody w tym wrześniu nadchodzącym jest to siódemka mieczy. Przeszkodą może być oszustwo. Może być ktoś, kto jest lub będzie za naszymi plecami wykonywał jakieś działania niepotrzebne. Może to być oszust, tak jak mówię, może to być złodziej, może my sami oszukujemy siebie. Też tak jest. Często, gęsto ktoś się mnie pyta, czy znajdę pracę. Wychodzi siódemka mieczy z różnymi energiami, ale siódemka mieczy mówi o oszukiwaniu samemu siebie. Człowiek oszukuje. Jeśli przestanie Pani oszukiwać samą siebie, to znajdzie Pani pracę. <clears throat> Często tak odpowiadam, bo niestety tak jest, że sami nie wiemy, że siebie oszukujemy, że coś zrobimy, odkładamy na późniejszą porę, na inną półkę. Także przeszkodą może być oszustwo w każdym rodzaju, może być też również złodziejstwo. Może dopytamy się tutaj jedną kartą, czego będzie dotyczyło tutaj właśnie to oszustwo, czego będzie tutaj to dotyczyło. No właśnie, tu wyszła dziewiątka mieczy przy siódemce mieczy. Powiem szczerze, że może to być też niezadowolenie przeszkodą, przeciążenie, ale też i strach. Właśnie tak jak mówiłam, że możemy tutaj za bardzo się bać czegoś, aby działać w danej dziedzinie. Tak powiem ogólnie. Także to jest strach, karta strachu, obawa przed czym, że coś się straci, że czegoś się nie zrobi, więc przeszkodą może być oszust, złodziej, możemy oszukiwać sami siebie, możemy się za bardzo bać i to będzie nam przeszkadzało w tym miesiącu.
Ale nic. <clears throat> Każdy ma jakieś obawy. Nie ma człowieka, który nie ma obaw. W mniejszym, większym stopniu, ale tak jest. Moi drodzy, w fundamentach <clears throat> i w podstawach tutaj jest energia kochanków. Czyli możliwe, że możecie też spotkać kogoś do miłości w tym miesiącu, osoby, które poszukują, ale też to jest karta wyborów. Dużo spraw w tym miesiącu będziecie załatwiać na pewno. Czy to niekoniecznie musi być wybór partnera, to może być także wybór w pracy, wybór w każdym aspekcie życia. Możecie mieć umowę na przykład do podpisania, możecie sobie szukać różnych tutaj rzeczy, ale będziecie mieli wybór, co wybrać, tak? Co wybrać. Czy na przykład zdecydować się na tą osobę, tak? Czy na inną osobę. Także czy jechać, czy nie jechać. Tutaj karta wyborów, co mamy robić, ale kochankowie też mówią właśnie o sympatii i o miłości, że jest nam dana w tym miesiącu. Więc bardzo pięknie w podstawach. Co odchodzi do przeszłości? Kapłanka, arcykapłanka mówi o duchowości, o intuicji, którą posiadamy. To jest taka osoba trochę osamotniona, ale także kobieta wyciszona. Może to właśnie coś, jakaś tajemnica właśnie, coś skrywanego już odejść w tym miesiącu do przeszłości. Coś ukrywaliście i na przykład już w tej chwili nie musicie tego robić. Dobrze, moi drodzy, ja dołożę jeszcze tutaj jedną kartę, zobaczymy jeszcze jedną energię tu na przeszłość, co tak naprawdę odchodzi u koziorożca. <clears throat> Królowa kielichów przy kapłance odchodzi właśnie sprawa z waszymi emocjami, bo Królowa kielichów jest to kobieta, która jest miłością życia, która jest bardzo emocjonalna, która tutaj jest bardzo, bardzo może za bardzo związana z emocjami. Także powiem szczerze, że Królowa Kielichów to jest najbardziej... Kielichy są bardzo emocjonalne w ogóle. I jest to najbardziej kobieta, która właśnie nadaje się na matkę, na żonę. Ale tutaj odchodzą już te sprawy z duchowością, z emocjami, ale także możliwe, że odchodzi jakaś tajemnica, którą już rozwiązaliście. Może dotyczyć właśnie Królowej Pucharów ta tajemnica, tak? Więc możliwe, że już macie w tym miesiącu to za sobą, ale to nie znaczy, że w przyszłym miesiącu to nie powróci do Was, tak? Dobre emocje i następne sprawy związane z miłością i na przykład z zagadką życia. Mogą powrócić. Także, moi drodzy, z zagadką, z zagadkami życia. Obecną sytuację, jaką macie, moi drodzy, to jest odrodzenie. Budzicie się na nowo, tak jak gdyby ze snu. Jesteście gotowi do działania, ale także macie do załatwienia dużo spraw. Możliwe, że czekają Was jakieś rozmowy, także z urzędami, z sądami i to Wam zaprząta głowę. Dużo ludzi wokół Was, może gdzieś się wybierzecie na jakiś festyn, na jakiś koncert w tym miesiącu, odrodzicie się na nowo, także możecie tutaj komuś przebaczyć. Do karty odrodzenia <clears throat> mogłabym nie dokładać, ale dołożymy jeszcze jedną kartę. No właśnie, odrodzenie i ósemka pucharów, czyli będzie też możliwe, że w obecnej sytuacji będziecie gdzieś się przemieszczać, gdzieś wyjeżdżać. Możliwe też, że niektórzy z Was będą się przeprowadzać. Może będziecie szukać nowej pracy. Tu jest wszystko możliwe. Także bardzo dobre pomysły będziecie mieć w tym miesiącu. Bardzo ciekawe energie. I najbliższa przyszłość, moi drodzy, Królowa Mieczy. Jest to chłodna, dosyć wyrachowana energia, ale też właśnie mówi o urzędach, mówi o sprawach, które są do załatwienia, które trzeba załatwić. I Wy myślę, że załatwicie w tym miesiącu, bo tu już jest Wasza gotowość do podjęcia decyzji, jesteście gotowi, nastawieni na to, aby pozałatwiać to, co jest, to, co należy zrobić. To, co jest do zrobienia. Dokładamy jeszcze jedną energię.
No i znów energia kochanków. Czyli znów przy Królowej Mieczy energia kochanków, znów wybory. I tak jak mówię, wybory niekoniecznie dotyczą miłości. Wybory mogą dotyczyć każdego, w każdym aspekcie życia możecie mieć wybory. Czy w miłości, czy w pracy, czy też w życiu jakimś osobistym. Także tu możecie wybierać i myślę, że dobrze wybierzecie. Dużo jest takiej troszeczkę nerwowości, takiej obawy, czy wy to wszystko podołacie w tym miesiącu. Nie wiem czemu, ale zaraz zobaczymy. Środowisko macie bardzo dobre i otoczenie. Wszyscy wam chcą pomagać. Szóstka monet mówi o tym, że jesteście właśnie dobrze odbierani. Możecie na przykład otrzymać sami jakieś finanse. Możecie również się podzielić. Tu pieniądze mogą Wam zwrócić w tym miesiącu. A jeśli ktoś się ubiega o kredyt, na przykład może dostać kredyt, dofinansowanie. Pieniądze będą zwrócone. Nadzieje i obawy, moi drodzy. <clears throat> Energia diabła. Energia diabła. Macie nadzieję może na lepsze finanse, na łatwiejsze życie, na różnego rodzaju macie nadzieję na pokusy może, ale też obawy, wydaje mi się, że obawiacie się toksycznych związków, osoby samotne, toksycznych ludzi wokół was. Obawiacie się także różnych spraw, które po prostu was przerastają. Także obawiacie się możliwe, że jakichś sprzeczek, kłótni, tego się obawiacie. Ale macie nadzieję na łatwiejsze życie, tak mi się wydaje. Jeszcze sobie dołożę tutaj jedną kartę do tego diabła. No właśnie, Królowa Buław, czyli to jest kobieta, rywalka, kochanka. Macie nadzieję niektórzy na jakąś gorącą miłość czy gorący romans, niektórzy z Was, ale także obawiacie się z drugiej strony tego. Także proszę uważać, bo może tutaj być jakaś rywalka, ktoś Was może kusić, diabeł w tym miesiącu.
No takie jest życie, moi drodzy. I wynik as kielichów, dużo miłości, dużo opieki ze strony Boga, ze strony właśnie niebios. To jest ochrona boska. Także dużo ta karta mówi o miłości. Może osoby, które szukają, mogą zapoznać miłość życia w tym miesiącu. Ktoś z przyszłości może do nas wrócić tutaj. To jest też takie ogromnie szczerość taka ogromna w emocjach, ogromne zakochanie, ogromna radość, ale też, moi drodzy, tutaj mogą być nowe projekty w tym miesiącu, nowy czas, taka euforia. Więc myślę, że będzie dobrze, trochę kuszenia diabła jest, trochę obaw, ale ogólnie energię do przodu. Moje drogie koziorożce, pozdrawiam serdecznie, życzę wspaniałego września i myślę, że horoskop podobał się. Zapraszam na mój kanał, pozdrawiam serdecznie.